Meczet Imama znajduje się w Isfahanie, w południowej części placu Imama. Usytuowany jest pod pewnym kątem względem placu tak, aby wejście nie burzyło symetrii, a jednocześnie meczet był skierowany w stronę Mekki. Zbudowany został w okresie panowania Safawidów. Budowę rozpoczął król Abbas pierwszy Wielki w tysiąc sześćset jedenastym roku, a zakończył Szach Safi w tysiąc sześćset trzydziestym roku. Meczet ma wymiary sto na sto trzydzieści metrów. Został wzniesiony na planie czterech iwanów, czyli charakterystycznych dla architektury perskiej wnęk otwartych od strony dziedzińca. Różne części meczetu używane były do różnych modlitw. Była część letnia i zimowa, a także poranna i wieczorna. Lokalizacja zależała od położenia słońca czy pory roku. Na meczetach występują pewne symbole pozwalające odróżnić meczety szyickie od sunnickich. Na szyickich jest to dłoń Fatimy, a na sunnickich półksiężyc. Dłoń symbolizuje pięć ważnych postaci islamu: Mahomet, jego córka Fatima, Ali, czyli mąż Fatimy, i dwóch synów, Husajn i Hasan. Pamiętamy już, że Husajn został zabity pod Karbalą. Sunnici, modląc się, powinni udać się do meczetu. Dla szyitów nie jest to obowiązkowe. W każdym mieście jednak musi znajdować się meczet piątkowy, który pomieści wszystkich wiernych w razie, jakby wszyscy zdecydowali się przyjść. Główna sala modlitw oraz cztery iwany ozdobione są mozaikową dekoracją w siedmiu kolorach, charakterystycznych dla Safawidów, i kaligraficznymi inskrypcjami. Kopuła nad salą modlitw ma wysokość trzydzieści sześć metrów, a całkowita wysokość to pięćdziesiąt jeden metrów. Obiekt wraz z placem Imama wpisany jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Minha mãe vai ficar uma semana em Paris para a exposição. Porque a exposição não mais vai ter. E a
Ela
Paris.
Não, eu tenho que passar um peso E aí eu E a minha vou ficar uma semana em Paris para exposição. Normalement, c'est comme ça, logiquement. Laïque, la société laïque, séculaire. On ne peut pas dans une société islamique avec le gouvernement laïque.
Podobno coś takiego, taki Facebook.
Para